Chcę dziś z Tobą porozmawiać o jednej z najbardziej pożądanych, a jednocześnie najbardziej niezrozumianych jakości w ludzkim życiu. O wysokiej energii, o tej wewnętrznej witalności, która sprawia, że niektórzy ludzie zdają się płynąć przez życie z lekkością i blaskiem. Musimy na samym początku ustalić jedną fundamentalną prawdę. Chroniczne zmęczenie i brak witalności rzadko są tylko kwestią diety, snu czy braku kawy. To jest często symptom. Symptom głębszych, niewidzialnych przecieków w naszej psychice. Z perspektywy psychologii Carla Junga musimy zrozumieć, że nasza energia życiowa, którą nazywał on libido, to nie jest tylko popęd seksualny, to jest cała nasza siła życiowa, nasza wola, nasza pasja, nasza kreatywność. Ludzie o wysokiej energii to ci, u których ta potężna wewnętrzna rzeka płynie swobodnie, nie jest blokowana przez nieświadome, wewnętrzne konflikty. Gabor Maté, badacz traumy, tłumaczy to na poziomie biologicznym. Mówi, że nieustanne tłumienie trudnych emocji i życie w stanie ciągłej podświadomej obrony w reakcji walki, ucieczki lub zamrożenia zużywa ogromne, niewyobrażalne ilości naszej biologicznej energii. Prowadzi to do chronicznego, głębokiego wyczerpania. Dlatego zapraszam Cię dziś w podróż. W podróż przez osiem głębokich sekretów ludzi o wysokiej energii. Ale to nie będą techniki motywacyjne. To będą głębokie alchemiczne praktyki uzdrawiania i uszczelniania Twojej psychiki, po to, by Twoja naturalna, wrodzona witalność mogła wreszcie po latach znów zacząć swobodnie i radośnie płynąć. Sekret jeden. Zakończyli wewnętrzną wojnę. Alchemia samoakceptacji. Pierwszy i najważniejszy sekret ludzi o wysokiej energii jest paradoksalny. Oni zakończyli swoją wewnętrzną wojnę. Czy znasz to uczucie? To chroniczne, głębokie zmęczenie, które nie znika nawet po dziesięciu godzinach snu. To zmęczenie jest często wynikiem nieustannej, wewnętrznej walki z samą sobą. Walki z twoim wewnętrznym krytykiem, z twoim poczuciem winy, z twoim wstydem. Wielu z nas boi się samoakceptacji, bo mylimy ją z biernością. Wierzymy, że jeśli zaakceptujemy siebie, to przestaniemy się rozwijać. Ale prawdziwa, radykalna samoakceptacja nie jest rezygnacją z rozwoju. Jest zakończeniem krwawej, domowej wojny w twojej psychice. A to uwalnia ogromne, niewyobrażalne ilości energii. I tu jest objawienie, które może zmienić twoje życie. Największym, najbardziej nienasyconym złodziejem twojej energii nie są ludzie ani zewnętrzne okoliczności.
Jest nim twój własny, wewnętrzny krytyk. Ludzie o wysokiej energii nie pokonali swoich wewnętrznych krytyków. Oni po prostu po latach praktyki nauczyli się ich nie słuchać. Jak rozpocząć ten proces pokojowy? Poprzez praktykę zawieszenia broni. Kiedy następnym razem usłyszysz w swojej głowie ten znajomy, surowy, krytyczny głos, nie walcz z nim, nie dyskutuj, po prostu powiedz w myślach z łagodnością i stanowczością: widzę cię, słyszę cię, ale dzisiaj ogłaszam zawieszenie broni, nie będę brać udziału w tej walce. Twoja psychika jest jak wspaniałe, bogate królestwo, ale od lat jest ono pogrążone w nieustannej, wyczerpującej wojnie domowej. Całe twoje zasoby, całe twoje złoto, cała twoja żywność idą na wojsko i na obronę. Kiedy wreszcie z odwagą i mądrością zawierasz wewnętrzny pokój, te same ogromne zasoby możesz wreszcie przeznaczyć na budowę pięknych ogrodów, wspaniałych uniwersytetów i na radosne, codzienne świętowanie życia. Sekret dwa. Uszczelnili swoje granice. Koniec z energetycznymi przeciekami. Drugi sekret to zdrowe, silne granice. Ludzie o wysokiej energii uszczelnili swoje granice. Czy znasz to uczucie? To poczucie bycia wyssaną z całej energii po kontakcie z określonymi ludźmi. To niewyjaśnione, nagłe zmęczenie, które nie jest związane z żadnym fizycznym wysiłkiem. Musimy zrozumieć, że problemem nie jest zła energia innych ludzi. Problemem są nasze porowate, dziurawe granice psychiczne. To brak zdrowych granic w tobie pozwala tej obcej, chaotycznej energii swobodnie wpływać do twojego wewnętrznego systemu. I tu jest objawienie. Ludzie o wysokiej energii nie mają wokół siebie tylko pozytywnych, uśmiechniętych ludzi. To jest niemożliwe. Oni mają po prostu silne, zdrowe, elastyczne granice. Granice, które działają jak potężne, niewidzialne pole siłowe, chroniąc ich wewnętrzne, cenne zasoby przed toksycznością i chaosem zewnętrznego świata. Jak zacząć budować te granice? Poprzez praktykę energetycznego nie. Naucz się mówić nie, nie tylko swoimi słowami, ale całą swoją energią. Zanim odmówisz, weź oddech. Poczuj swoje stopy na ziemi. Poczuj w swoim ciele swoje ugruntowane, niezbywalne prawo do ochrony siebie. I dopiero z tego miejsca spokojnie i stanowczo powiedz nie. Twoja energia jest jak woda w pięknym, glinianym naczyniu. Jeśli to naczynie jest dziurawe, jeśli ma pęknięcia, którymi są twoje słabe granice, możesz wlewać w nie wodę bez końca, a ono i tak na końcu dnia będzie puste. Ludzie o wysokiej energii to ci, którzy najpierw z największą troską zadbali o uszczelnienie swojego własnego, cennego naczynia.
A jeśli czujesz, że ta podróż w głąb siebie jest dla ciebie ważna, jeśli pragniesz mieć stałe przypomnienie o swojej wewnętrznej suwerenności, zrób teraz krótką pauzę i dołącz do naszej społeczności, subskrybując kanał. Potraktuj to jako twój cichy akt wsparcia dla siebie samej na tej drodze. A teraz kontynuujmy. Sekret trzy. Odnaleźli swoje dlaczego. Moc życia z celem. Trzeci sekret to sens. Ludzie o wysokiej energii odnaleźli swoje dlaczego. Czy znasz ten stan? Tę apatię, to poczucie dryfowania przez życie bez celu i bez sensu. Ten brak iskry, brak motywacji do działania. W psychologii Junga proces indywiduacji jest procesem odnalezienia swojego unikalnego, osobistego mitu, swojego powołania, swojego dlaczego. I tu jest objawienie, które jest źródłem niewyczerpanej mocy. Energia nie bierze się znikąd. Energia jest generowana przez sens. Ludzie o wysokiej energii to nie są ci, którzy mają jej więcej z natury. To są ci, którzy świadomie podłączyli się do niewyczerpanego, potężnego źródła zasilania, jakim jest głębokie poczucie sensu i celu. Jak odnaleźć swój sens? Poprzez praktykę pytania o sens. Zamiast wciąż pytać, co ja chcę od życia mieć, zacznij zadawać sobie inne, głębsze pytania. Co ja chcę wnieść do tego świata? Jaki ślad chcę po sobie zostawić? Co sprawia, że czuję, że naprawdę żyję? Jesteś jak potężna, nowoczesna elektrownia wodna. Masz w sobie ogromny potencjał do generowania energii, ale twoja tama jest zamknięta. Twoje dlaczego, twój głęboki sens życia jest jak ta jedna mała dźwignia, która otwiera tamę i pozwala potężnej, nieokiełznanej rzece energii płynąć swobodnie przez całe twoje życie. Sekret cztery. Zintegrowali swój cień. Odzyskali odrzuconą moc. Czwarty sekret jest paradoksalny. Ludzie o wysokiej energii zintegrowali swój cień, odzyskali swoją odrzuconą moc. Czy znasz ten lęk? Ten strach przed swoją własną złością, ambicją, seksualnością? To poczucie bycia zbyt miłą, zbyt grzeczną i bezbronną w konfrontacji z twardym, często brutalnym światem. Musimy zrozumieć, że nasz cień w ujęciu Junga jest rezerwuarem naszej stłumionej, pierwotnej, zwierzęcej energii życiowej. Nasza złość, nasza ambicja, nasz zdrowy egoizm to wszystko jest czystą, potężną, neutralną energią. I tu jest objawienie. Nieustanne tłumienie swojego cienia zużywa ogromne ilości energii. Jego świadoma integracja nie czyni cię złą osobą. Ona uwalnia całą tę stłumioną energię i oddaje ją do twojej dyspozycji. Ludzie o wysokiej energii nie są święci. Oni są cali.
Jak zacząć ten proces? Poprzez praktykę odzyskiwania złota z cienia. Weź jedną cechę, której się w sobie wstydzisz, na przykład gniew, i zadaj sobie pytanie, jaki dar, jaka siła, jakie złoto kryje się pod tą cechą. Może to jest siła do obrony swoich granic, może pasja do walki o prawdę. Twoja psychika jest jak królestwo, które w imię bycia dobrym wygnało na odległe ziemię swoich najsilniejszych, najbardziej nieprzewidywalnych i najgroźniejszych wojowników. I teraz, w obliczu zagrożenia, bronisz się przed światem za pomocą grzecznych dyplomatów i miłej służby. Czas wezwać tych potężnych wojowników z powrotem do domu. Sekret pięć. Są ucieleśnieni. Mieszkają w swoim ciele, a nie tylko w głowie. Piąty sekret to ucieleśnienie. Ludzie o wysokiej energii mieszkają w swoim ciele, a nie tylko w swojej głowie. Czy znasz ten stan? To poczucie odcięcia od własnego ciała, traktowanie go jak wroga, którego trzeba kontrolować, albo jak narzędzie, które ma dobrze wyglądać. To życie w stanie chronicznego napięcia, w nieustannej analizie, w głowie. Musimy zrozumieć, że nasze ciało jest naczyniem naszej duszy. Jest systemem rezonansowym, jest potężnym generatorem i przekaźnikiem energii. Odcięcie się od niego to jest odcięcie się od swojego głównego źródła zasilania. I tu jest objawienie. Energia nie jest abstrakcyjną, mentalną ideą. Jest fizycznym, namacalnym, odczuwalnym fenomenem. Ludzie o wysokiej energii to ci, którzy nauczyli się czerpać siłę i witalność z ziemi poprzez swoje ciało. Są ugruntowani. Jak wrócić do ciała? Poprzez praktykę ugruntowania, czyli grounding. Codziennie przez jedną minutę stań boso na ziemi, na trawie i poczuj swoje stopy. Wyobraź sobie, że zapuszczasz korzenie głęboko w ziemię, czerpiąc z niej surową, potężną siłę i stabilność. Jesteś jak wielkie, wspaniałe drzewo. Możesz mieć piękną, rozłożystą koronę, którą jest twój umysł. Ale jeśli nie masz silnych, głębokich korzeni, którymi jest twoje połączenie z ciałem i z ziemią, pierwszy silniejszy wiatr cię złamie. Sekret sześć. Praktykują święty egoizm. Wiedzą, jak napełniać własną studnię. Szósty sekret to święty egoizm. Ludzie o wysokiej energii wiedzą, jak napełniać swoją własną studnię. Czy znasz to uczucie? To głębokie, paraliżujące poczucie winy, gdy próbujesz postawić swoje własne potrzeby na pierwszym miejscu. To kulturowe przekonanie, że dbanie o siebie jest egoizmem. Musimy zrozumieć fundamentalną różnicę między egoizmem a miłością własną. Egoizm bierze od innych, miłość własna daje sobie.
Musimy zrozumieć, że nie możesz dać innym wody z wyschniętej, pustej studni. I tu jest objawienie. Ludzie o wysokiej energii nie są samolubni, są głęboko odpowiedzialni za swoje źródło. Wiedzą, że ich zdolność do dawania światu, ich miłość, ich kreatywność, ich siła zależy od tego, jak dobrze potrafią najpierw bez poczucia winy dać samym sobie. Jak zacząć napełniać swoją studnię? Poprzez praktykę napełniania studni. Zrób listę dziesięciu małych, prostych rzeczy, które ładują twoje baterie. I każdego dnia, bez poczucia winy, zrób przynajmniej jedną z nich. Potraktuj to nie jak luksus, lecz jak swój święty obowiązek. Jesteś jak stewardessa w samolocie. W razie dekompresji musisz najpierw założyć maskę tlenową sobie, a dopiero potem swojemu dziecku. Jeśli ty stracisz przytomność, nie pomożesz nikomu. Sekret siedem. Mają połączenie z czymś większym. Czerpią z niewyczerpanego źródła. Siódmy sekret jest najbardziej transcendentny. Ludzie o wysokiej energii mają połączenie z czymś większym. Czy znasz to uczucie? To poczucie egzystencjalnej samotności. To wrażenie, że musisz radzić sobie ze wszystkim sama, polegając tylko na swoich małych, ograniczonych, ludzkich zasobach. W psychologii Junga nasza jaźń, nasze self jest mostem. Mostem do nieświadomości zbiorowej i do transcendentnego, duchowego wymiaru naszej psychiki. I tu jest objawienie. Ludzie o naprawdę wysokiej, niemal niewyczerpanej energii to ci, którzy odkryli, że ich mała, osobista energia jest tylko odnogą wielkiej, kosmicznej, boskiej rzeki. I nauczyli się, jak świadomie podłączać się do tego transcendentnego, niewyczerpanego źródła. Jak znaleźć to połączenie? Poprzez praktykę połączenia. Musisz znaleźć swoją własną, unikalną drogę do połączenia z czymś większym. Może to być modlitwa, może medytacja, może samotny spacer po lesie, może tworzenie sztuki. Znajdź swoją drogę i praktykuj ją regularnie. Twoje ego jest jak mała, przenośna bateria, która bardzo szybko się wyczerpuje, a twoja jaźń jest jak wtyczka, wtyczka, która pozwala ci podłączyć się do nieskończonej, wiecznej sieci energetycznej całego wszechświata. Sekret osiem. Honorują cykle, wiedzą, kiedy działać, a kiedy odpoczywać. I wreszcie ósmy, ostatni sekret. Ludzie o wysokiej energii honorują cykle, wiedzą, kiedy działać, a kiedy odpoczywać. Czy znasz ten stan? To poczucie winy i lęku w chwilach odpoczynku. To przekonanie, że powinnaś być zawsze produktywna. Ta kultura hustle, która prowadzi nas prosto do wypalenia. Musimy zrozumieć, że zasada cykliczności jest fundamentalnym prawem natury i naszej psychiki.
Po każdym wysiłku musi nastąpić regeneracja. Po dniu musi przyjść noc, po lecie musi przyjść zima. I tu jest objawienie. Ludzie o trwałej, stabilnej, wysokiej energii to nie są ci, którzy nigdy nie odpoczywają. To są ci, którzy odpoczywają najgłębiej i bez absolutnie żadnego poczucia winy. Wiedzą oni, że odpoczynek to nie jest lenistwo. To jest święty i absolutnie konieczny etap cyklu energetycznego. Jak nauczyć się odpoczywać? Poprzez praktykę świadomego odpoczynku. Zaplanuj w swoim kalendarzu czas na odpoczynek z taką samą powagą i priorytetem, z jakim planujesz najważniejsze spotkania biznesowe. I traktuj te terminy jako święte i nienaruszalne. Jesteś jak żyzna, bogata ziemia uprawna. Nie możesz wydawać plonów bez przerwy rok po roku. Potrzebujesz okresu leżenia odłogiem, potrzebujesz zimy, po to, by twoja ziemia mogła się zregenerować i przygotować na następne, jeszcze obfitsze i wspanialsze zbiory. Zakończenie. Kobieta, która jest energią. Twoja witalność jest twoim darem dla świata. Nasza podróż dobiega końca. Poznaliśmy osiem sekretów, które są holistycznym, głębokim systemem pielęgnacji duszy. Systemem, którego naturalnym, bezwysiłkowym efektem jest wysoka, promienna energia. Pamiętaj, jak uczył nas Jung, że ostatecznym celem nie jest posiadanie energii. Celem jest stanie się kobietą, która jest energią. Kobietą, której całe życie jest autentycznym, swobodnym, radosnym przepływem jej naturalnej siły życiowej. Clarissa Pinkola Estes przypomina nam, że dzika kobieta jest ucieleśnieniem tej nieokiełznanej witalności. Ona zna sekrety życia, śmierci i odrodzenia. Odzyskanie połączenia z nią jest ostatecznym sekretem niewyczerpanej kobiecej energii. Zachęcam Cię, byś od dziś traktowała swoją energię życiową jako swój najcenniejszy dar i swoją najświętszą odpowiedzialność. Kobieta o wysokiej energii nie tylko czuje się lepiej, staje się darem dla całego świata. Jej blask, jej pasja i jej siła w naturalny, cichy sposób podnoszą na duchu i inspirują wszystkich wokół. Jeśli ta podróż rezonowała z Twoją duszą i pragniesz kontynuować odkrywanie swoich wewnętrznych głębin, zapraszam Cię do naszej społeczności. Zasubskrybuj kanał, aby nie przegapić naszych kolejnych refleksji. A jeśli czujesz wołanie, podziel się w komentarzu jednym słowem lub uczuciem, które obudziła w tobie ta wiadomość. Twój głos wzbogaca tę przestrzeń i przypomina nam, że nie jesteśmy same na tej ścieżce. Podziel się tym wideo z inną osobą, która być może również potrzebuje usłyszeć, jak na nowo rozpalić swój wewnętrzny ogień.